Wśród pytań, które zostały nam przekazane, jest pytanie dotyczące, myślę też tak można powiedzieć, tego łuku, który łączy Fatimę i Łagiewniki. Jeden z mieszkańców Łagiewnik prosi o wyjaśnienie i podjęcie tematu pewnej zbieżności pomiędzy objawieniem fatimskim i dotyczącym Bożego Miłosierdzia związanym z Łagiewnikami i siostrą Faustyną.
Tak, dokładnie to pytanie, które zostało mi postawione, jest związane z uderzającym podobieństwem modlitwy, którą dzieci fatimskie nauczył anioł. I jesienią 1916 roku. I ta modlitwa brzmi tak. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, uwielbiam Cię ze czcią najgłębszą. Ofiaruję Ci przenajdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa, obecnego na wszystkich ołtarzach świata, na przebłaganie za zniewagi, świętokradztwa i zaniedbania, które Go obrażają. Przez niezmierzone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi proszę Was o nawrócenie biednych grzeszników. I właśnie ta osoba, która postawiła mi pytanie, dostrzega w tej modlitwie z Fatimy coś, co bardzo mocno łączy się z koronką do Bożego Miłosierdzia, koronką, której odmawiania nauczył Pan Jezus siostrę Faustynę 13 września 1935 roku we Wilnie i gdzie jest właśnie to zdumiewające sformułowanie: ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. I właśnie jak sformułowanie jakby jakiś kod genetyczny między Fatimą a siostrą Faustyną, jej przesłaniem o miłosierdziu. I znowu jakby kolejny łuk, tym razem łuk miłosierdzia między Fatimą a Łagiewnikami. Istotnie tak jest. Ja myślę, że to nie jest tylko kwestia pewnych uderzających, bardzo podobnie brzmiących sformułowań. To jest ten czas. Czas działania Boga w dziejach ludzkości i w dziejach Kościoła. Czas bardzo trudny. W 1917 roku kończyła się pierwsza wojna światowa, ale Matka Boża mówiła trojgu pastuszkom, że jeżeli ludzie się nie nawrócą, będzie kolejna, jeszcze bardziej straszliwa wojna. Objawienia, jakie miała siostra Faustyna w 35, ale i później, aż do końca swojego życia, latach, to już czas, kiedy mamy preludium II wojny światowej, najpierw w postaci wojny w Meksyku, wojny, czy właściwie wojny domowej, polegającej na walce z chrześcijanami, a jeszcze bardziej wojny w Hiszpanii, która zaczęła się w 1936 roku, już przy współudziale po jednej i po drugiej stronie wojsk hitlerowskich i Armii Czerwonej. Już się zaczynał czas kolejnej tragedii. I tym bardziej konieczna była modlitwa o nawrócenie, modlitwa różańcowa, a przede wszystkim modlitwa do Boga o Jego miłosierdzie nad nami. Ja tutaj do tego łuku między Fatimą a Łagiewnikami, ujmując rzecz bardzo symbolicznie, dodałbym jeszcze jedną rzecz, na którą warto byłoby, należałoby zwrócić uwagę, mianowicie, że przecież Matka Najświętsza nauczyła tych pastuszków fatimskich szczególnej modlitwy, którą należało, i odmawiamy ją zresztą, włączyć do różańca i która co do swojej istoty wiąże się bardzo głęboko z przesłaniem o Bożym miłosierdziu i modlitwą, zwłaszcza za tych, którzy najbardziej tego miłosierdzia potrzebują. Tutaj jest wyraźna zbieżność tego samego przesłania Bożego za przyczyną Matki Najświętszej we Fatimie i objawienia samego Pana Jezusa siostrze Faustynie tutaj w Łagiewnikach. Chodzi ciągle o to samo: nawrócenie, pokutę, modlitwę, a przede wszystkim zaufanie sercu Jezusa, które jest pełne miłosierdzia dla nas i całego świata.